Ja szanuję pana Stefana. Naprawdę bardzo. To jest elegancki człowiek. Zawsze kłania się na klatce schodowej wszystkim. Może tak, może tak trochę zawojskowo się kłania, tak, tak się kłania, ale, ale jednak zawsze i wszystkim. No i ta jego Wandeczka, córka, Wandeczka, gra na skrzypcach od dzieciństwa. No teraz to już jest, to już jest studentka, ale gra jak jej mama, bo, bo Wandeczka jest wcześniakiem. Urodziła się jako wcześniaczek, a mama umarła w czasie porodu. Zresztą Wandeczka jest po prostu identyczna. Obie takie, takie buźki, takie, takie chudziutkie, takie, takie, takie jak księżniczki. Takie białe na skórze i, i te oczy takie czyste. No słabiutka jest Wandeczka, rzeczywiście, taka, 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 no taka szczuplutka i taka wiotka. No, kiedyś y, pan poseł, bo ja już mówiłam, tak, że, że pan Stefan jest posłem, posłem na Sejm i, i kłania się wszystkim, a ci, ci, którzy się sprowadzili właśnie do nas na, na trzecie i czwarte piętro, też się kłaniają. Nie, nie można powiedzieć. Też się kłaniają, tylko inaczej niż, niż pan poseł. Tak, tak, dzień dobry, dzień dobry. Tak luźno, tak, mm, tak fajniej. O. A jak szłam kiedyś z koszyczkiem na Wielkanoc do kościoła, to, to tak powiedzieli, a pani do kościółka. I to tak, to ja nie mam nic przeciwko słowu kościółek, ale tak płakać mi się zachciało, nie wiem. W każdym razie, no właśnie, i pan poseł Stefan e, przyszedł na, na zebranie mieszkańców i zapytał, czy Wandeczka nam nie przeszkadza grać. No, <laughs> znaczy, nie, nam nie przeszkadza. No jak przeszkadza? Jak przeszkadza aniołek taki? Tylko ja tak powiedziałam, no i jeszcze parę osób, a z czwartego i trzeciego piętra inaczej powiedzieli. I tak po prostu nie, nie. I tak obrażono tak powiedzieli. Ale to pewnie dlatego, że po prostu pan poseł Stefan jest innego, innego światopoglądu niż, niż, niż trzecie i czwarte piętro, bo pan Stefan, pan Stefan bardzo walczy o, Poczęte dzieci. To znaczy właśnie, bo właśnie trzecie i czwarte piętro uważa, że poczęte, czyli, czyli jakby ten zarodek, że to nie jest dziecko. A pan Stefan uważa, że to jest dziecko. To jest bardzo skomplikowane wszystko. No w każdym razie właśnie chyba dlatego trzecie i czwarte piętro tak nie powiedziało tak, no tak, że no jak, no przecież oni na pewno też słuchają Wandeczki, to, to nie jest możliwe, żeby nie. No ale powiedzieli nie, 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 nie przeszkadza. No a trzeba przyznać, że, że pan poseł Stefan bardzo się zajmuje Wandeczką. Nie ożenił się drugi raz, nie. I, i, i zawsze odwozi na studia Wandeczkę, przywozi. Zresztą słusznie, bo ta nasza okolica, to trzeba przyznać, że teraz troszkę nowi napływają, sobie te, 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 te okna takie dźwiękoszczelne zakładają. Ściany nie są dźwiękoszczelne, więc można posłuchać Wandeczki, ale, ale tak w ogóle to ta nasza okolica jest rzeczywiście pełna no, takich ludzi. Trzecie i czwarte piętro to nazywa, że to są rodziny, rodziny dysfunkcyjne. To tak bardzo naukowo brzmi. Ja to tak bardziej dzicy albo, no w każdym razie to tak od pokoleń oni są tacy, rzeczywiście coś w oczach mają takiego, właściwie, właściwie nic nie mają w oczach właśnie, tylko rozbieganie takie, takie, takie co by tu zrobić jeszcze. No teraz dziadek siedzi w więzieniu, będzie chyba zawsze siedział, bo to, no tak, no właśnie to mniej więcej tak, tak to jest z nimi i, i, i dlatego bardzo dobrze, że pan poseł właśnie tak, tak jest opiekuńczy w stosunku do, do, do Wandeczki. Ja zresztą muszę powiedzieć, że ja jej nigdy z żadnym chłopcem nie widziałam, chociaż ona już kończy studia. I tak sobie myślę, że to dobrze. No bo, no bo potem co? Potem, potem dzieci. A Wandeczka... Nie, Wandeczka... Wandeczka chyba nie powinna, żeby się nie stało to, co, co z jej mamą. A ma te skrzypce, gra na tych skrzypcach, to niech już tak będzie. Tak, tak, ja jej tak życzę, z serca.
No i, i właśnie tego dnia, o którym chcę powiedzieć, pan poseł Stefan miał przemówienie w Sejmie. To było zapowiadane, więc ja sobie zrobiłam herbatkę, upiekłam szarlotkę, żeby, żeby wysłuchać naszego sąsiada i, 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 i wszedł na tę trybunę i rzeczywiście no, pięknie mówił, pięknie mówił o tym, że, że no, ka- każde istnienie ma prawo do tego, żeby, żeby się rozwijać, że, że nie można losu jakoś brać w swoje ręce, bo to Pan Bóg tylko. Ja zresztą, no co tu mówić, no wszyscy wiedzą tutaj na osiedlu, że ja mam już bardzo dorosłego syna na wózku i, i też tak uważam, że, że los, los, no po prostu taki jest, jaki jest i trzeba przyjąć taki los, tak? Więc, więc mm, zgadzam się z panem Stefanem i tak słuchałam pana Stefana tego przemówienia pięknego, ale tak myślę sobie, gdzie jest właściwie Wandeczka teraz, jak on jest w Sejmie i mówi, kto ją tam może przywieźć. Więc jak skończył poseł Stefan, to ja podeszłam do okna, no nie ma Wandeczki, nie ma, nie ma Wandeczki. Ale nagle patrzę, jest, jest, idzie, leci, leci nasza. No i tak właśnie patrzę, że co ona tak biegnie. A za nią, za nią biegną ci, ci, ci dzicy, trzech. Nagle zrozumiałam, że ona ucieka, a, a że tam ci ją gonią. I to akurat było takich trzech najgorszych, naprawdę najgorszych. Nagle patrzę, a, a oni ją złapali i, i, i zaciągnęli do bramy. To więc wzięłam telefon, zadzwoniłam na policję, coś, coś krzyczałam, na pewno nie zrozumieli, bo w ogóle nie, nie mogłam się opanować, więc mówiłam, że Wandeczka, nasza, na, nasza skrzypaczka, że ją zaciągnęli do bramy, że no, tam mnie prosili, żebym się uspokoiła, że, że po prostu zaraz, zaraz przyjadą, no ale nagle i nagle podjechał pan Stefan, pan poseł Stefan, akurat zresztą w ogóle mu garaż zalało, więc stawiał samochód przed, przed budynkiem. Całe szczęście, bo mogłam do niego zawołać.
I, i zawołałam, panie pośle, panie pośle, tam, tam Wanda, Wanda, Wandeczka w bramie. Na, najpierw on myślał, że ja coś do jakiejś sąsiadki krzyczę, no ale usłyszał w końcu to imię, więc podniósł głowę, spojrzał. Ja, ja mu pokazywałam na tę bramę, że tam jest Wandeczka. Akurat był korek straszny na jezdni, on nie mógł tych samochodów przeskoczyć. W ogóle tam trąbili na niego. On w końcu właściwie na jakiś samochód wskoczył, pobiegł do tej bramy. Na szczęście zaraz nadjechała policja. Więc ja tam krzyczę, że tam, tam, w bramie, tam. I wtedy właśnie zaczęli uciekać ci, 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 ci trzej. Policja ich złapała. Straszne te, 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 te buzie oni mieli. Straszne. I te, właściwie taki uśmiech. No zło samo. I, i potem, potem zobaczyłam, jak, jak, jak pan Stefan wychodzi z, z Wandeczką całą we krwi. Nałożył jej swoją marynarkę na, na ramiona. Ona była jeszcze bledsza niż kiedykolwiek. Policja coś tam chciała rozmawiać, ale to, to naprawdę nie było możliwe. I tylko widziałam, jak ją prowadzi do domu poseł i no. I potem, potem jakiś czas nic się nie działo, kilka tygodni. Nie słychać było skrzypiec. No, <laughs> jasne, że nie. Potem poszłam, poszłam do apteki. No i patrzę, stoi Wandeczka też. <laughs> Się ucieszyłam, że ją widzę, tą śliczną naszą. No i ona coś kupiła, ale chodziła, ręce się jej tak trzęsły, że, że, że to wypadło. Ja jej podniosłam. I to był test ciążowy. No. I, i potem, potem widziałam Wandeczkę. Do sklepu szła albo, albo gdzieś, zawsze taka, taka chudziutka. Nawet bym powiedziała, że jeszcze chudsza niż kiedykolwiek. Ale przez wiele miesięcy nie grała.
I nagle któregoś dnia, no tam dwa, trzy takty, tak, potem pewnie odłożyła ten smyczek, a następnego dnia znowu i coraz dłużej. No i gra. Aniołek nasz nie gra.